Widzę cię! A! A! Sko- skoczył na mnie! Skoczył na mnie! O! Cześć, jestem Aguś i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj witam was ponownie w Kill It With Fire, gdzie zmierzymy się z moim największym strachem, czyli z pająkami. Dzisiaj wybierzemy się do kuchni, bo tam mamy kilka rzeczy do sprawdzenia. Mamy kilka upgrade'ów, które możemy sobie zastosować. Cargo Shots. Aha, właśnie sobie go doładowałam, czyli mamy dodatkowe sloty, żeby wziąć rzeczy w moim ekwipunku. Możemy również zupgrade'ować sobie mój tracker, bo ostatnio udało mi się odblokować coś jak radar, ale na pająki. Ja za bardzo nie używam tego radaru, dzisiaj spróbuję z niego skorzystać, żeby znaleźć jakieś pająki. Jeśli wam się spodoba, zostawiajcie łapkę w górę, a ja już zaczynam kolejny poziom. Musimy zaprzyjaźnić się, czyli zabić kilka skaczących pająków. Już czuję, że to będzie straszne, ale nie będzie tak źle. Okej, weźmy sobie mój radar. Teraz, okej, teraz na radarze widać kropki. A to znaczy, że tutaj gdzieś w tym miejscu jest jakiś pająk? A! A! Nie spodziewałam się go! Szybko ogień! Okej, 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 spokojnie, spokojnie. To, to był dobry początek. On się zamaskował na ścianie! O! Przeszło mnie znowu dreszcze. Ja tak będę właśnie reagować, słuchajcie. Zostawił po sobie mnóstwo mokrych plam, ale chyba się spalił. E, to znaczy, że ten radar jest naprawdę pomocny. Przyda mi się na pewno, żeby zorganizować to. Czy to był ten skaczący pająk? To jest pytanie. Nie. A musimy zabić ich aż sześć. E, I widzę, że tutaj są jakieś zadania zawieszone na ścianie, więc ja sobie tak spokojnie przejdę w to miejsce. Słyszę was. Coś tutaj szeleści. Pewnie są w szafkach. Pewnie są w szafkach, ale dobra. Musimy zmyć naczynia, znaczy e, do the dishes, to znaczy ogólnie pozmywaj naczynia, ale ja będę musiała je rozbić po prostu. To nie powinno być trudne. I kolejne zadanie, wyczyścić lodówkę, czyli usunąć wszystkie rzeczy z lodówki. Dobra, podejrzewam, że tam może być dość niebezpiecznie. Wiecie co, mamy do zniszczenia parę naczyń. Może y, moja tabliczka z zadaniami, mój notes, przyda się do niszczenia ich. Okej, całkiem nieźle. Trzy y, naczynia już y, pozmywane, cztery pozmywane, ale tu ich jest jakoś strasznie, strasznie mało. Dobra, wiecie co? Zobaczmy, czy tutaj ta miska... Zna... Nie, ta miska niestety się nie nadaje na to zadanie, ale może te przyprawniki? E, chyba... Chyba niekoniecznie. Mogłam w takim razie nie robić tego bałaganu. Dobra, wiecie co? Najwyższa pora otworzyć szafki, tylko czekajcie, muszę przygotować sobie jakąś dobrą broń. Czy rewolwer, czy shotgun? Może zacznijmy od shotguna. W tym momencie powinno to się udać. Czekajcie, tutaj mamy szafki z tej strony, ale czy z tej strony są jakieś szafki? Nie. Ewentualnie mogą być na górze. Wiecie co? Tutaj, tutaj jest tylko blat. Tutaj nic nie ma. Zajrzyjmy na górę. Póki co wy... A! Okej.
Trafiony, zatopiony? Wiecie co, dla pewności przywalmy mu jeszcze kilka razy. Dobra, tutaj mamy sprawę załatwioną, ale na pewno gdzieś jeszcze jest jakiś, może, na, może w płatkach. Dobra, płatki są w porządku. Ups, drugie płatki też są w porządku. O nie, strzeliłam, nie chciałam strzelać. Weźmy sobie, nie wiem, czy to masło orzechowe, czy jakiś dżem? Nie mam pojęcia. Znowu niepotrzebnie strzeliłam. Agu, przestań marnować naboje. Przeładujmy sobie broń, bo zaraz może być tutaj bardzo gorąco. A, jest tutaj, widziałam go! O nie, jak on szybko biega! Powiedz, że nie jesteś tym skaczącym. Nie rozwalaj mi kwiatów! A! A, tego się nie spodziewałam! A, szybko! Okej, trafiłam go. Jejku, słuchajcie, <laughs> muszę się chwilę uspokoić. On tu gdzieś był. Gdzie jest radar? O matku, tu ich jest strasznie dużo, biega! Asio! Okej. Dostał. I zrobiło się spokojnie. Odblokowałam właśnie kuchenkę, więc będę mogła zajrzeć do kuchenki. Ale zajrzyjmy do zadań. Słyszę, że tutaj cały czas są, ale na pewno żaden nie biega po mojej kuchni, więc to jest plus. Um, nie, na wszelki wypadek zamknijmy sobie tą szafkę. Tak, zabiłam jednego skaczącego pająka, czyli te duże to są pająki, które skaczą. No dobra. Zajrzyjmy do kolejnych szafek, chociaż nie, do tych szafek nie mogę zajrzeć, ale mogę zajrzeć tutaj na dół. Do garka? Okej. Wygląda na to, że w garze jest tylko bateria. Dobra, odrzućmy gar. O nie! Baterio! Jesteś mi potrzebna. Czy tutaj na pokrywce z kolei... Dobra, tu jest czysto. Sprawdźmy jeszcze tam na dół, czy na pewno nic tam się nie kryje. Nic. To tutaj pewnie będziemy mieć sztućce. O nie, mamy pociski! Dobrze, dobrze się składa. Dobra, zajrzyjmy do piekarnika. Nie będę nas trzymać w niepewności dłużej. W piekarniku powinno być bezpiecznie, przynajmniej póki co. Bo skoro mogę go odblokować, to raczej nie będzie tam żadnego pająka. Patelnia! Okej, patelnia się przyda. Czy ktoś tutaj jest na czajniku? Okej, czuję, że patelnia to było to. Właśnie, bo jeszcze w mikrofali widziałam wcześniej i dobrze byłoby zajrzeć do chlebaka. A, myślałam, że mogę otworzyć chlebak, ale mogę co najwyżej go sprawdzić. I wygląda na to, że chlebak jest bezpieczny. O ile nikt sam się w środku nie chowa. No dobra. Kolejne szafki. Jakoś sobie najwyraźniej upodobały te drzwiczki. Już? Okej, to było szybkie. Szybko udało mi się uporać z tym. Tutaj mamy, mamy tutaj e, jakieś kolejne pudełka. To mogą być jakieś, nie wiem, płyny do zmywarki? Znaczy nie płyny, tylko proszki do zmywarki. Tutaj jest chyba y, resztka moich talerzy. Dobra, tą szafkę zamykamy. Co nam powie radar? Radar mówi, że tutaj nic nie ma, ale w tej części, no jeszcze trochę ich jest. I coś tutaj się kryje z tej strony. Tylko pytanie, czy to jest na stole? <gasps> O! Okej. Patelnia jest super. Chyba zabiłam właśnie skaczącego pająka. Dokładnie tak, jednym uderzeniem. Super. To się dobrze składa. Czy mogę zjeść pizzę? Chociaż szczerze, chyba jednak warto sobie odpuścić tą pizzę, skoro w pudełku był pająk. E, wydaje mi się, że jeszcze gdzieś... Tu! A! Pająku! Tutaj jest. Biega. Strasznie ciężko. Dlaczego ja zrobiłam czarne płytki? Ciężko jest zobaczyć na tych płytkach czarno-białych pająka, dopóki nie stanie na białej. Ale dobra, czy radar mówi, że tam jest ktoś jeszcze? Mówi, że jest tutaj. Tutaj? Bo na tym obrazie raczej jest czysto. Dobra, to jest z głowy. <gasps> Może tutaj gdzieś na pudełkach? Albo w książce? Nie, książka jest bezpieczna. Proszę, mogę wybić szybę. Mogę wybić szybę i mogę uciec? Ej, nie mogę uciec, ale mogę wybić szybę, więc to jest y, ciekawe odkrycie. Gdzieś tu jeszcze jest pająk. Może w szufladach, wiecie co? Bo w sumie nie sprawdziłam żadnej z tych szuflad. A to często jest... Okej, mamy y, dodatkowy spray. To często jest miejsce, w którym chowają się pająki i bateria. Dobra, ale tutaj jest pusto. Żadnego pająka. Czyżby był gdzieś tu? Nie, tutaj go nie ma. Tutaj? W misce z owocami też go nie ma. Raczej w wentylacji też go nie będzie. Gdzie ten radar mi pokazuje? Tutaj! Ale go nie widzę. Dobra, w wazonie go nie było, chyba że jest gdzie... Jest tutaj, pod stołem się schował! I to jest ten różowy pająk. A nie, to jest ten pająk, który udaje, jakby zmienia kolory. Widzieliście, on przez moment był taki transparentny. Dlatego go nie widziałam na tej ścianie. Bo on po prostu maskuje się, dostosowując swój kolor do koloru pomieszczenia, do koloru jakby obiektu, na którym stoi. To jest super przerażające. Sztućce. Czy ja mogę pozmywać sztućce? Czy to się y, zalicza? Chyba niekoniecznie. Zresztą nie mogę ich rozpłaszyć. <gasps> Patelnia! Widzę go, rusza nóżkami. Tu są dwa? Czy to są dwa? Tak, to są dwa! Tak mi się wydaje. Albo może tak wyglądał tylko. Eee, był chyba tylko jeden. Dobra, co mówi radar? Radar mówi, że jeszcze tutaj są na górze. Raczej są na górze. Patelnia w gotowości. Nie ma na szafkach żadnych. To jest dziwne. Dobra, wiecie co? Stłuczmy wszystkie, stłuczmy wszystkie naczynia, bo to jest zadanie, które muszę wykonać. Dalej pokazuje mi je tutaj, ale może w takim razie za tosterem. Albo w ekspresie. Chyba nie. Niepotrzebnie zepsułam w takim razie i toster, i ekspres. No w ogóle yy, przyznam szczerze, że troszeczkę moja kuchnia wygląda dużo gorzej niż wcześniej, ale z drugiej strony to, to, to jest jakby wiecie, siła wyższa. Musimy się pozbyć wszystkich pająków z mojej kuchni.
Znowu nikogo na ściankach, ale okej. Tłuczemy talerze. Praktycznie wszystkie się stłukły. Tylko czy ja mogę wskoczyć? Okej, mogę wskoczyć. I tłuc je tutaj. Okej, udało mi się zmyć wszystkie naczynia. Boję się zajrzeć do lodówki, przyznam szczerze. Co powie radar? Radar mówi, że w zmywarce coś musi siedzieć. Pozostaje mi w takim razie otworzyć zmywarkę. Na wszelki wypadek stłukłam wszystkie y, naczynia i też tutaj nikogo nie ma. Żadnego pająka. Dobra, to pora zajrzeć do zamrażarki. Widzę. Coś tu widzę. Co to jest? Co ja zamroziłam? E, słyszę. Spróbujmy zajrzeć do wszystkich pudełek. A, czekajcie, swoją drogą muszę posprzątać zamrażarkę. Nie, nie zamykaj drzwi. Najpierw nie jestem gotowa otwierać kilka y, rzeczy naraz. Muszę opróżnić całą moją y, zamrażarkę. W zamrażarce raczej by nie przeżyły te pająki, tak mi się wydaje przynajmniej, więc y, to jest plus. Ale w lodówce mamy strasznie dużo rzeczy. Dobra, otwórzmy ją. Widzę cię! A! A! Skoczył na mnie! Skoczył na mnie. O! To, no, dlatego się nazywają skaczące pająki! O nie, słuchajcie, to jest super przerażające. Naprawdę yy, w życiu nie bałam się tak bardzo grając w jakąkolwiek grę. To, że on na mnie skacze, jest po prostu e, trudne. Trudne do przeżycia. Ale okej, uspokoiłam się. Po problemie. To jest po prostu naprawdę walka z moim, yy, z moją fobią. Powoli wyciągajmy rzeczy. Mam nadzieję, że nikt już tam nie siedzi na żadnych moich kiełbaskach. Dobra, chyba był tylko ten jeden. W każdym razie wyrzucamy wszystko, tak czy siak. Proszę tylko, żeby już nie było skaczących pająków. Czy ja w ogóle zrobiłam już wszystkie zadania? Jeszcze dwa! Czeka mnie spotkanie z przynajmniej dwoma skaczącymi pająkami i trzynaście rzeczy do wyjęcia z lodówki. Dobra, patelnia w dłoń i powoli wszystkiego się pozbywamy. Raczej już nikogo tam nie znajdę. Dobra, kucnęłam sobie. Już nie wiem, czy to był dobry pomysł. Dobra, pusto. Lodówka jest pusta. W takim razie możemy ją zamknąć. Sprawdźmy radar. Widzicie, radar cały czas mi pokazuje to, ale chyba... Wydaje mi się, że pokazuje mi je poza kuchnią. Kuchnię chyba już ogarnęłam. Myślę, że nie znajdziemy tu więcej pająków. Idziemy w takim razie dalej. Gdzie pójdziemy dalej? Nie mam pojęcia. Niby to jest mój dom, ale niekoniecznie tutaj mieszkam. Okej, mamy pralnię. W sensie, wiecie, dopiero się wprowadziłam. Po prostu w takim stanie zastałam ten dom i teraz muszę zdemolować go. Tam jest skaczący pająk i się rusza. I tutaj jest ten zamaskowany, niewidoczny. I tutaj jest pająk. Dlaczego one są wszystkie na wierzchu? To znaczy, to dobrze, będzie łatwiej mi je pozabijać. Tutaj są dwa. Mały odpadł! Mały, nie biegaj tak, nie panikuj. Dobra. Ja panikuję chyba bardziej niż one. Tutaj musimy zabić tego. A! Tutaj były dwa! Ej, skacze na mnie, nie skacz na mnie, proszę, to jest najgorsze, co może być. Najgorsze, co może być, gdy one na mnie próbują skakać. Dobra, uzbrójmy się w, w wszystkie rzeczy, które tutaj są. Mamy dużo, dużo czekolady. Bouncy chocolate. Czy to będzie przynęta na te skaczące? Nie chcę ich tutaj wcale znajdować. Dobra, słuchajcie, mamy w takim razie zadania.
Trzy zadania zrobione. Teraz mamy nakarmić pająki serowymi kulkami. To nie powinno być trudne. I odblokowałam suszarkę. I dalej mam gęsią skórkę na nogach. Trochę się boję. Co powie mi radar? Czy tutaj... Tak, radar mówi, że tutaj jeszcze są pająki. Wiecie co? W takim razie weźmy sobie może kuleczki serowe. Nie wiem, o co chodzi z tymi... A to jest Bouncy Chocolate. Nie wiem, czy chcę to zrobić. Ale dobra, powinnam mieć kuleczki serowe. A czekajcie, jak wezmę sobie R, okej, to zmieniają mi się na różne typy przynęt, czyli to są przynęty na poszczególne pająki? Nie wiem, ale musimy w-, y, zrobić trzy sztuki tych kuleczek. Dobra, to jestem gotowa, żeby trochę tutaj posprawdzać. Słyszę, że na ziemniaków jest! Dobra, nie, nie czekam, aż zacznie jeść serowe kulki. Chociaż nie, powinnam, przecież powinnam dać mu urosnąć. Tylko jak jest biały, on jest bardziej widoczny. Wolałabym, żeby to jakieś duże pająki jadły. Chociaż nie wiem, czy chcę, żeby były jeszcze większe i żeby miały małe. Okej, coś zjadło kulki serowe. A, widzę cię! Dobra, widzę, że zjada kulki serowe. Czy zaliczy mi zadanie? Dobra, zjada też te kulki. Wiecie co? Rzućmy mu jeszcze jedną kulkę serową. O nie! O nie! Zamienił się w skaczącego. Dobra, wiecie co to znaczy, że to jest pora na miotacz ognia. Nie będziesz zjadał mi kulek, y, czekoladowych, żeby zamienić się w skaczącego pająka, który skacze na mnie. Poczekajmy chwilę, aż... A! Skoczył na mnie! Skoczył na mnie! To jest super przerażające. Przepraszam, że krzyczę. <laughs> To naprawdę jest, e, moja prawdziwa reakcja. E, dobra, wiecie co? Udało mi się wykonać zadanie z, e, tymi kulkami. To znaczy, że nie muszę już ich dokarmiać. Jak, co mówi radar? Radar mówi, że tu jeszcze jest jeden pająk. Spróbujmy w takim razie podpalić te rzeczy i sprawdzić, czy rzeczywiście tak jest. W sumie nie wiem, dlaczego zrezygnowałam z używania tego miotacza. Czy on dalej tam jest? Dalej tam jest. Może jest tutaj w kącie. Na papierze? Papier, zapal się. Trochę go nie widzę. Słyszę, że tu jest, ale kompletnie go nie widzę. Czyżby to był ten niewidoczny? Spaliłam trochę cebulę. Raczej już nie będzie z tego zbyt wielkiego pożytku, ale w sumie skoro były tu pająki, to i tak nie byłoby z tego wielkiego pożytku. Wydaje mi się, że warto byłoby zajrzeć do pralki, bo tam może być coś ciekawego, co może mi się przydać. Zwłaszcza, że już ją odblokowałam. W środku jest prezent! Czyli nowy upgrade, okej. Czy to mogę sobie otworzyć? Tutaj nie mogę sobie otworzyć. A! Skąd wyszedłeś? Skąd wyszedłeś, pająku? Nie wiem, skąd wyszedł. Może z pralki? Dobra, widzę, że tutaj było całkiem sporo y, pajączków. Ten, ten spłonął. Okej, sprawdźmy tutaj, czy to wszystko się dobrze zapali. Spalmy pranie. Okej, w praniu był. Zobaczcie, jak one przestawiają w ogóle wszystkie rzeczy. To jest super przerażające. Tutaj dalej w-, słyszę, że pika. A jest!
Siedzi na papierze, tylko ten papier nie chce się spalić. Okej, teraz go zapaliłam. Dobra, to już mamy w takim razie z głowy. Kuchnia wygląda okropnie, ale dobra, wiecie co, spalmy to pudełko po pizzy, może spali się przy okazji ciałko tego pająka. Dobra, wychodzimy stąd. Idziemy dalej. Odblokowałam właśnie wyjście, więc teoretycznie mogę sobie stąd uciekać, ale nie mogę uciec stąd z myślą, że jakiś pająk przeżył. Jestem w garażu. O nie, czy ktoś tutaj napadł mój samochód? Dobra, będę musiała sprawdzić wszystkie miejsca. W garażu rzeczywiście może być ich bardzo dużo. I tutaj wygląda na to, że całkiem sporo się ich kryje. Gdzieś tu je słyszę. Dobra, pozbierajmy sobie naboje. Mamy nowe zadanie. Musimy przeorganizować narzędzia. Dobra, w takim razie najwyższa pora podkładać narzędzia na półkę z miotaczem ogni w dłoni. Tutaj gdzieś siedzą jeszcze pająki, to na pewno. Mamy pociski. Nie chcę, nie chcę podpalić mojego garażu, więc może weźmy sobie pistolet. Po prostu będziemy chodzić z pistoletem. Przeładujmy sobie, żeby mieć dużo miejsca. Chociaż wiecie co? W sumie dobrze sprawdzała się patelnia, więc niech to będzie miejsce na patelnię. Poodkładajmy narzędzia, posprzątajmy sobie w garażu, chociaż garaż będzie wyglądał, wiecie, normalnie. To znaczy, mam nadzieję, że garaż będzie wyglądał normalnie. Co mamy w skrzynce na narzędzia? Skaczącego pająka. Na szczęście chyba tego nie przeżył. Bateria, śrubokręt. Dobra. Słyszę, że biegasz. Widzę, że biegasz. Dobra, dostał. Nie wiem, skąd on wybiegł. Czy grabie też ma mają tutaj swoje miejsce? Chyba nie. Co to? Co za dźwięk? A! Czekaj, nie biegaj koło mnie! Dobra. To zadanie jest trochę skomplikowane, skoro w tym czasie muszę walczyć jeszcze z, ze strasznymi pająkami, ale, ale powinno się udać. Boję się robić tych e, zadań z radia, bo wiem, z czym to się wiąże. Prawdopodobnie będę musiała zabić w jak najkrótszym czasie jak najwięcej pająków. Ja i tak już jestem przerażona. Musimy posprzątać garaż, to jest moje kolejne zadanie, ale ja już robiłam... A, musimy posprzątać garaż, czyli musimy zająć się beczkami w garażu. Nie mam pojęcia, co mam z nimi zrobić. Słyszę, słyszę, biega. Dobra, patelnia w rękę, szybko. O nie, nie chcę kulek serowych. Wiecie co? Może jednak miotacz ognia. Patrzcie, jak ucieka. Możemy patrzeć, jak on tutaj sprząta. Pająku. Okej. Chyba spłonął. Dobra, musimy się pozbyć tych beczek. Co ja mam z nimi zrobić? Czy mam je spalić? <gasps> Nawet nie zdążyłam ich spalić! Ale słyszę, że palą się nie tylko... Yy, nie tylko beczki, ale też pająki, który właśnie, jeden właśnie próbował mnie zaatakować. Dobra, wejdźmy na samochód. Spróbujmy spalić wszystkie pająki, które tutaj biegają po podłodze. Okej.
Czy on się tam pali? Nie, tutaj biega! Nic nie widzę przez ten ogień. Ale słyszę, że one tutaj biegają. Te są strasznie agresywne. Okej, zapalił się. Muszę go spalić, zanim na mnie znowu skoczy. Spaliłam też trochę narzędzi przy tym i muszę znaleźć jeszcze pilnik, nóż i chyba młot. Dobra, mamy nóż. Wracaj na miejsce. Kto zrobił tutaj taki bałagan? Gdzie znajdę pilnik? Okej, to jest chyba ten młotek. Dobra, mamy młotek. Czyli brakuje mi ostatniego narzędzia, czyli muszę znaleźć jeszcze tylko pilnik. Tym razem... O, jest! Czy to jest pilnik? A nie, to są tylko narzędzia ogrodowe. Dobra, ale... A nie, to też są narzędzia ogrodowe. Gdzie mogłam zostawić pilnik? Tutaj jest, w taczce, dobra. Narzędzia przeorganizowane. Pozostaje mi w takim razie pozbyć się beczek. I wiecie co, dobrym pomysłem będzie po prostu je rzucić jedna w drugą. Okej, pająki się obudziły. Możemy w takim razie zacząć wszystko podpalać. Sprawdźmy, czy tutaj ile ich jeszcze jest. Tutaj jest jakiś. Aha, bo ja nie otworzyłam szafki. Zajrzyjmy, czy w szafce siedzi jakiś pająk. Podejrzewam, że może. I słyszę, że biegają tutaj. Przestawiają wszystkie rzeczy. Okej. Coś... Mołotow! Okej, Mołotow to jest dobry pomysł. Sprawdźmy, gdzie mogą się znajdować. Tutaj. Podpalmy to wszystko. Podpalmy to wszystko. Bo czemu by nie? Skoro gdzieś tam są pająki... A, za mną jest! To znaczy, że może to być ten skaczący. Dobra, ten skaczący prawdopodobnie spłonął. Jeszcze jest jeden. Czy on jest za drzwiami? Możliwe, że tam siedzi. Dokładnie tak! Odkryłam ostatniego pająka! Okej. Popatrzmy, jak on sobie tutaj pięknie płonie. Pomimo tego, że widzę, że tylko biega, e, wiecie, taki mały płomyczek, to i tak jestem przerażona, ale wiecie co? To jest dobry moment, żeby zakończyć i wyjść stąd. Wydaje mi się, że wszystko poza bateriami. Trzy baterie jeszcze mam do znalezienia w, na tym etapie, ale wiecie co? Myślę, że i tak już naprawdę dobrze mi poszło. Także misja zakończona. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby nie pominąć innych filmów na kanale. A ja dzisiaj się z Wami żegnam. Trzymajcie się, miłego dzionka, pa pa.